Witam kolegów hodowców i koleżanki hodowczynie. Gołąbki były połączone dzisiaj rano i już tak zostaje. Nie wiem, chyba trzy czy cztery próbne parowania były robione. Także myślę, że powinno pójść to gładko. No, karma to jest trzydzieści procent jęczmień, trzydzieści procent dieta z worka i trzydzieści procent rozpłodowo-lotowa. I tak karmione są od dzisiaj. Do tej pory miały osiemdziesiąt procent, no, praktycznie osiemdziesiąt procent owsa i, i dwadzieścia procent rozpłodowo-lotowej. No. No, jeżeli chodzi o, o panowanie cel, to tam praktycznie już nie ma problemu. Tu, tu jedna para, o tutaj te, ten samczyk z drugiej półki od dołu wskakuje tam piętro niżej czasami. Ale wyleczymy go z tego. Tu już nie tyle było samczyków wyleczonych, także jeden został. Poradzimy sobie z tym panem. No, jak wcześniej liczyłem, to chyba było pięćdziesiąt trzy pary. pięćdziesiąt trzy pary i chyba ze trzy czy cztery samiczki będą puste. Nie wiem jeszcze, co z nimi zrobię. Myślę o tutaj, na tej ścianie, z tych listewek przykręcić kilka daszków. Wstawię im tu pojnik i karmik. I chyba tutaj będą siedzieć. Chociaż w zasadzie do przedziału wdów można byłoby ich wpuścić.
No. Rozpłód już tydzień temu był połączony. Po prostu jak tydzień temu próbne parowanie robiłem, to już mi się nie chciało ich rozdzielać i stwierdziłem, że stwierdziłem, że zostaną. No, także minęło. Dzisiaj jest siódmy dzień, nie ma jeszcze żadnego jajka. Zobaczymy, jak to będzie. Też nie spodziewam się, żeby tu jakieś tam problemy były. Tu chyba, chyba tylko jeden taki późny samczyk i późna samiczka jeszcze tak co widzę się bardzo nie połączyły, bo tu ogólnie nie zamykałem, nie robiłem żadnych parowań takich jakie chcę. Dużo gołębi rozpłodowych było, że tak powiem, usuniętych. To samiec, to samica, także i tak dużo tych gołębi pustych było, że tak powiem, co w zeszłym roku miały pary i same się podobierały jak chciały. Zobaczymy, co to z tego będzie. trzynaście par, jak dobrze liczę, tutaj jest trzynaście par. No, tu jest jeden dziadek, ten płowy. Dostał późno samiczkę. Zobaczymy, czy będzie zalęgał. W tamtym roku nie zalęgał, ale mówię, może w tym przedziale tutaj samce inne ganiały, może nie dał rady tutaj. Tutaj siedzą trzy gołębie, to powinien mieć lżej. I tutaj jest drugi dziadek, co w tamtym roku nie zalęgał. Też mu dam szansę. Ten to już nawet jajka ma. Zobaczymy, co to z tego będzie. O, trawa z ogródka u mnie. Na gniazda będą miały gołębie. O, już walczą.
No, zobaczymy. Zobaczymy, czy, czy lanie pomogło. Dobra. Nie zajmujemy czasu. Pozdrawiam kolegów hodowców. Dobry lot.